Witam, Autokomis Osowa z tej strony. Dziś trafiło do nas autko, jakim jest Volkswagen Touran z 2018 roku. Wersja silnikowa 2 litry TDI 150 koni. <clears throat> Auto siedmiomiejscowe, bardzo fajnie, bogato wyposażone. Między innymi ma elektryczną klapę. Jest w automacie DSG. Ma asystenta parkowania, nawigację, CarPlaya, kamery cofania, rolety w oknach. Klimatronik jest trzystrefowy. Ładne, czyściutkie auto. Felga 18-calowa. Posiada tempomat, multifunkcyjną kierownicę, łopatki zmiany biegów F1, 230 tysięcy przebiegu, podgrzewane fotele, klimatronik dwustrefowy, parktroniki przód, tył. Zmieniareczkę. Tutaj mamy CarPlaya też w radyjku, czyli nawigację. Wszystko to, co w telefonie. Relingi. No i wiele innych ciekawych rzeczy, tam czujniki deszczu, zmierzchu, czujniki w oponach i tak dalej, i tak dalej. Zapraszam na oględziny, jazdę próbną, możliwość pozostawienia swojego auta w rozliczeniu.
Rok szkolny się zaczyna. Młody sprzęt do nauki ma?
Hamulec ręczny, elektryczny. Holda ma. Także tam z górki też nie zjedzie, stoi w miejscu auto. Mamy stoliczki. Przyciemniane szybki z tyłu. Szyby elektryczne, lusterka. Komplet kluczy, trzech. Zapraszam. Autokomis Osowa.